Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Czas poważne zmiany w swoim życiu wprowadzać, aby światłu bez przeszkadzania było. Każda dobra zmiana jest chciana. Od samego rana wsłuchiwać się w światła wezwania, szczególnie w te, które dotyczą pracy nad sobą duchem. Wszystko szybko musi się zmienić, aby z Pana Stworzyciela planem współbrzmiało, opóźnienia zwodzą i duchowi szkodzą. Decyzje konkretne podejmować, aby na poziom duchowo istotny dalej maszerować i bez obciążania się ziemskim, a korzystnie z ziemskim i świeckim postępować. Wieki mijały całe, a ludzkie duchy spały i spałyby nadal leniwie, gdyby ich miecz prawdy ze światła ożywił choć na chwilę. I tak ludzki duch wybierał z otwartymi oczami światło lub ciemność, wzlatywał lub grzązł w bagnie ziemskiego bycia niskiego, typowo konsumpcyjnego, jak dżownica żyjąca w środowisku i go ciągle przeżuwająca, płaskie, ciemne, niskie, codzienne pełzanie. Komu pomóc? To zawołanie, które brzmi mocno, bo kto dziś pragnie osiągnąć prawdy poznanie? Kto ruszy śmiało i z ochotą, aby walczyć ze swoimi wadami wszystkimi? Ciemny jest bez widzenia swoich wad, gdyż patrzy na wady innych, lecz pochodnia ze światła już świeci każdemu z was twarz bezpośrednio. Wyraźnie wskazuje wam cały obraz was i to daje wam poznać w codziennym waszym byciu, w galopie upadłych duchów dążących do rozkładu. Bicze ze światła mocno czaskają nad waszymi głowami, doginają was wasze zwrotne wcześniejsze słowa, myśli i uczynki. To odpłaty, wasze życzenia. Lecz teraz to wszystko w ramach sądu ostatecznego. Szczegóły w wydarzeniach końcowych. Dla ignorantów tych informacji ich bycie obecnie im to przejawi. Zamykanie oczu i uszu mało pomoże. Wasze całe postępowanie staje przed wami, aż osobiste konto winy zostanie w przeżyciach wyczerpane. I wtedy spotka was to najgorsze. Zanik świadomości siebie ducha. Do zera. Koniec, finisz, meta. Więcej będzie już nie.
Zakład chorych psychicznie o nazwie Ziemia. Mało panujący pacjenci nad sobą, którzy bez wiary prawdziwej są. To jak myślicie? Czy ktoś w was uwierzy, widząc z góry, co myślicie, co mówicie i co czynicie? To tak jak obecni politycy, wojskowi ze swoimi zabawkami, muszą je użyć, bo po to je wyprodukowali. Lecz celem tego wszystkiego jesteś ty, gdyż godzisz się z tym wszystkim codziennie, akceptujesz w dogodnej formie to wszystko. Skoro wybrałeś zakład dla chorych psychicznie, dla obłąkanych materialnym byciem, to teraz konsumuj codziennie w narastającej skali własne wybory, narodowość czy wyznanie, bez zmiany czegokolwiek są. Też jak pacjent chory, już bez wymagania leczenia jest tu amputacja, poważna operacja, ból, a gdzie narkoza? Brak. Wiecie, że chora służba zdrowia. Wszystkim innym czas do refleksji nad sobą duchem.